Siema, tu Lolaczek i w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Brawl Stars. No i tak, dzisiaj otworzymy sobie dwa big boxy. Jednego normalnego, jednego za siedem i pół tysiąca pucharków. No oraz jednego zwykłego Brawl Boxa, co jest w sumie mniej ważne. Nazbierałem go po prostu, ja zbierałem siedem i pół tysiąca pucharków, więc myślałem, że nie będę go otwierał, tylko zostawię go na odcinek, może coś wypadnie, chociaż szczerze wątpię. Jak wiecie albo nie wiecie, niedawno trafiłem Tarę. No i tyle. Lecimy chyba z otwieraniem tych boxów, nie będę przedłużał, nie będę grał żadnych arenek i tak dalej i tak dalej. Także no, zacznijmy od zwykłego Brawl Boxa. siedemnaście golda, no nie jest za dobrze, a golda w sumie potrzebuję. Do Poco, do Rosy. Nie wiem, czemu mam takie lagi, chyba przez to, że nagrywam. Dobra, lecimy z pierwszym big boxem. Hop. Przepraszam w ogóle, że takie krótkie odcinki robię. O, osiemdziesiąt pięć golda, no i to już jest coś. Są trzy itemy, więc może coś być, ale nie do końca musi być. Um, ale może być, bo czasami jest tak, że są trzy itemy i na trzecim coś wypadnie. Ale szczerze wątpię, że tak będzie. Lecimy. Rico. Dwa bonusy. Czyli jest szansa, że będą gemy albo podwajacz. Bilet i podwajacz. Kurde, bardziej bym chciał gemy w sumie. Chociaż podwajaczem też nie pogardzę, bo przynajmniej jest więcej skrzynek. Dobra, lecimy do ostatniego big boxa. Uwaga, trzy, cztery. A, zapomniałem, że to jeszcze trzeba kliknąć. Dobra, lecimy. No nie, dwa itemy, ale jest sto dziesięć hajsa. Hajs się przyda, człowieki. Bo potrzebuję tysiąc dwieście pięćdziesiąt, żeby ulepszyć Nitę na dziewiątą moc, chociaż jeszcze mi brakuje też sto coś punktów mocy. Ale do Nity, jak znając mojego farta i szczęście, nie trafię tutaj punktów. Bonus, czyli pewnie bilety. A nie, gemy jednak, dobra. Jak gemy to spoko, ja się cieszę. Ile mam gemów? dwadzieścia pięć. No widzicie, już niedużo mi brakuje, żeby mieć ten hajs na ulepszenie Nity, a punktów mocy mi brakuje sto pięćdziesiąt, nie, sto trzy. Tak, sto trzy dokładnie. Dobrze to mówię? Tak, sto trzy. Dobra. Przepraszam w ogóle, że robię takie krótkie odcinki, ale no, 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 no nie mam czasu za bardzo na dłuższe. Eee, no, za niedługo pojawią się dłuższe. A tymczasem ja się z wami żegnam. No i elo!